Hej, witajcie w komciku na moim kanale i pogromcy mitów. No. I pierwszy mit od razu, czy da się mieć dwie bandażownice w ekwipunku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i... No szybko sprawdzamy to. Jeśli łapka zostawiona, bo jak nie, to nie sprawdzamy. Ale jak łapka zostawiona, to lecimy. Mamy jedną bandażownicę i drugą. A. Dobra, super. Szczerze myślałem, że będzie się dało. Ale dobra. Nie, to sprawdzamy kolejnego mita pod tytułem co się stanie, gdy podejdziemy skinem banana do skina ryby, dlatego też wziąłem banana, to znaczy mam tylko takiego banana, więc nieważne. <laughs> Ale banan nie jest, więc chodźmy do skina ryby. No. Chodźmy do skina ryby, w takim razie, no. Aha. <laughs> XD, dobra. Dobra, chciałem mit. Dobra. Dobra, chodź do XD. No ale dobra, no. Tak wyglądał mit? To, no. No i widzicie, co się stanie. Chodź do lobby. I daj pary.
A do lobby? Dobra.
Ta, bo nie mam lidera. Spróbuję, polecimy sobie, wezmę tego banana jeszcze i sprawdzimy, co się dzieje przy bocie, bo to był oczywiście Robson. I to było ustawione, oczywiście, to logiczne, że to było ustawione, ale chyba czego się spodziewaliście. Co nie? Innego, że ryba was nie zabije, no. Głupota, jakbyście się tego nie spodziewali, no. Ale no. W każdym razie kolejnym mitem mamy kolejne dwa mity tutaj i dzisiaj będzie trochę mniej mitów, bo... Zaproszenie od Amelka XX. Kurde. Po odcinku z nią gramy, ja pierdzielę. W każdym razie dzisiaj będzie trochę mniej mitów, dzisiaj będą 4 mity, a nie jak zwykle tam 6. Chyba były już 6 ostatnio. Przynajmniej u mnie. Robsona nie pamiętam. Dobra. W każdym razie... A spokojnie. Znaczy... Jak nie będzie, to... Jak nie będzie na koralowym, to w takim razie... No Amelkax! Nie zapraszaj mnie! Polecimy sobie na koralowy, jak nie będzie tam, jak ryba będzie na skalistych, to trudno, ale no, w każdym razie tu jest napisane, w micie było napisane, że konkretnie skin, chodzi o skina, a nie bota, a nie NPC-ta, więc no. W ogóle co, tam jest jakiś wulkan? Czy co, tam jest jeszcze jakaś inna latarnia?
Na 280. Na 280. Tam jest jakaś jeszcze latarnia. O nie, ty lecą tu. Dlaczego tu lecą? W każdym razie musimy znaleźć pistolet krzemieniowy, bo nasze dwa mity, które musimy sprawdzić, obie polegają właśnie na pistolecie krzemieniowym. Czy potrzebujemy... No bo wrócił do gierki, więc możemy sobie sprawdzić tutaj parę mitów ciekawych. Proszę, nie, proszę daj ryby. Dlaczego na tym koralowym nigdy się nie pojawia ryba? Tylko na customach. Jakoś. Zawsze na customach, jak se gramy z Robsonem. Ostatnio trochę... O, ale no, widać się. No, ale kurde, nie potrzebuję tej smoczej pompy. No nie mogę znaleźć flinta.
Nie ma ryby tutaj?
Nie ma, kurde. No kto ją? Robson, weź ją wyrzuć, bo my odcinek nagrywamy.
No to niech nic nie mówi.
A nic nie mów, bo my odcinek nagrywamy. Możesz tylko powiedzieć, jak...
Możesz jedynie powiedzieć pozdro YouTube.
No, tylko jak już to pozdrowy ty. <laughs>
I możesz jeszcze mówić,
Pozdro it.
A, no i spoko.
mi wysłać gifty.
Nie. A jak będzie wyślij Matiemu gifta, to Matiemu, to ty musisz mi wysłać.
Dobra.
Dobra.
A, będzie najdłuższy odcinek.
Proszę! Proszę, to jest... Jest!
Tak, jest.
Jest! Flint!
Jeszcze łowiska.
Jest! Dobra, perfekcyjnie, bo chodzi w tym micie o to, czy można flintem łowić, ponieważ tak jakby on wybucha, co nie? W końcu po pierwsze krzemień.
No. Ja nie znam odpowiedzi, może Amela teraz powiedzieć.
Amela, jak myślisz, czy da radę łowić flintem?
Chyba nie, nie wiem.
Mi się wydaje, że nie.
Nie wiem. Nie wiem, ja nie wiem.
Mi też się wydaje, że nie.
Mi wydaje się, że nie, ale aczkolwiek to było takie to mało, to trochę naciągany jest mit, ale...
Ale nie strzelam w moich przyjaciół, dobra.
Dobra. Robson, pożegnaj się z przyjaciółmi. Nie, tak nie pożegnaj się ze swoimi przyjaciółmi, bo mit jest obalony. Ale mogę w ciebie strzelić. <laughs> Dobra, w każdym razie teraz musimy sprawdzić drugi mit związany z flincikiem. Pod tytułem, czy da się zdobyć lepszego flinta niż zielony flint. Pomidor, ale on będzie w strefie, gdzieś w strefie. No strzelają, ty! Robson tam strzela. Pomoc!
To jakiś snajper.
Robson! Robson, zrób coś, cokolwiek. Zrób coś, cokolwiek. Zrób coś, cokolwiek zrób.
Ja mogę w nią trafić.
No, cheaterzy, no! Nie da się tak trafiać. Ty wiem, szeryf, szeryf ulepszy.
Cheater.
Chyba.
Nie, jeszcze nie.
Goni nas! Gonią nas!
A my paliwa nie ma!
Nie, to jest Stream Sniper.
No stream snajperzy bez streama!
No Stream Sniper.
Uciekamy! O kuweta tam są! O kuweta! Kuweta, kamień bie... Ta gra to jest kuweta! Umrzemy, nie mam maców. I ja mam Arthur Aim.
Artur, ej.
No Arthur Aim! No i miał złotą...
To miał legendarną opinię.
Miał, dobra, dobra, my teraz możemy z tobą sprawdzić mita. Robson, będziemy, musi...
Dobra, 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 dobra.
Adwisek! No jeszcze nam Advice.
Dobra.
Jeszcze Adwisek nam wbił na odcinek. To już cała
Ale nie ja będę gadał, bo jest echo. Dobra.
A tak wam nie bił yellow.
A no, wszyscy nam sabotują odcinek.
Sabotagę.
Nie no, tylko Aleksa zaprosiłam.
A my 20 lat będziemy czekać na busa.
Busa bojowego, tak.
Aj!
Aż bus poleci, a potem 20 lat będziemy szukać jeszcze...
A ja mam lagineta.
A ja odcinek?
No to już klasycznie. Co?
Odcinek nagrywacie, odcinek.
No tak.
Aha.
Tak.
No to poszło.
Pozdrawiamy ty. Adwisek bił się.
No.
Advice Classic pozdrawia.
<laughs> O, jest! W końcu bus!
O, wow.
Lecimy?
No na sad. Bo tam wiem, że jest burger, który...
Ej, sad, bo wiecie, bo smutny, bo wiecie, sad po angielsku to jest smutny, smutny.
No wiem, no. Wiemy sadgę przecież.
Smutna miejscówka.
No.
No jak?
No bo nic tam nie ma.
Sadgę.
Nieprawda, są farmerzy. A tam
Dobra.
Jest, można sobie ulepszyć bronię.
jest Smarty. Tam jest Smarty, Smarty tam jest.
No właśnie po to tam lecimy, żeby ulepszyć. I pytanie, czy znajdziemy
Czyli próbujemy, czy da się ulepszyć
A co to jest teraz za mit?
na niebieski na przykład, tak?
Flita. Ta, to ta. No to czy prawie
Nie, na niebieski nie, na legendarne.
no ale jak się będzie dało na niebieski...
Ale spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy.
Znaczy no... Znaczy ja...
Raczej da się.
Raczej się nie da, bo nawet tak... Ale trzeba sprawdzić. Czy się
No teraz
I jeszcze pomidora nie ma.
nie walnąłem. Jest, bo jak nie ma? Pomidor nie.
A jest.
Pomidor się tu zawsze respi chyba. Czekaj.
jest pomidor.
Sprawdzę.
Jest mam!
Co?
Pomidorek.
Jest!
Jest.
Niestety szary, więc będę musiał dodatkowego golda wydaj. Daj.
Masz.
Dobra, ale no...
Ja mam 10 koła, więc ja mogę ulepszyć.
Nie, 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 ja muszę, mimo że mam ze...
Legendarną skrzynkę jeszcze.
Jeszcze...
A to chłopa.
Moja, moja, moja!
Moja, dobra, w każdym razie...
Ulepszę, ja już ulepszyłem.
Dobra, kto my... Ja myślę, że się nie da.
I ja też.
Ja też myślę, że...
Ja myślę, że się da tylko na zielonym.
No.
Znaczy na zielony się da i... Nie, te wyposaż broń, którą można ulepszyć. Czyli ma... Ale pistolet to jakiś można ulepszyć, nie? Ulepszyłem pistolet. Inna sprawa, że nie krzemieniowy, ale jednak ulepszyłem.
No.
<laughs>
<laughs>
Pistolet to pistolet. Dobra, w każdym razie...
Zapiłem go.
Mit oby... Raczej to było przewidywalne, że to będzie mit oba...
Ej, dokończamy rundkę?
Że to będzie... No tak, a jak? Że to będzie mit
Bo ja ja mam złotego.
To zapraszaj się.
Że to będzie mit obalony.
Chodź, jest flesze.
To ja sobie...
Że to...
Masz, papier.
Ej!
Że ten mi... Dajcie mi się...
To ja sobie w tym czasie sobie przejdę tą mapę. Wiecie, te obbi, bo już mam 39 stage.
Tak.
<laughs>
Rób se obby. W każdym razie zostawcie suba.
Flesze.
I jak ta miniaturka będzie dziwna, to ja muszę zrobić.
Robert!
Bo wygrałem na jego kanale Manhunta. Ale jak zrobisz taką na szybko, to zostaniesz No to kara będzie.
Chcesz flesza? Nie chcesz?
Nie, na szybko się nie opłaca.
No właśnie, nigdy się nie opłaca.
Chodź do Roberta, bo on ma
Dobra, rzucaj, rzucaj. Dobra, a wy to zostawcie łapkę w górę,
Ale mam jeszcze jednego.
Zostawcie łapkę w górę, suba. Jeszcze jedne.
Jeszcze jednego.
Dobra, i co? Wbijacie do Robsona, link w karcie albo w opisie, nie wiem.
Opis.
No, nara.
Nara.